W związku z tym, że w ostatnim czasie pojawiło się dużo mm, marszów równości w wielu miastach w Polsce, bardzo często też te osoby postanowiły sformalizować tę grupę, czyli powstały stowarzyszenia, fundacje. Jak w ten sposób zmieniła się wasza działalność? Czy ta ilość organizacji związanych z osobami L G B T lokalnie wpłynęła na waszą, która jest centralna, którą nazywamy centralną?
Wiesz co, no na maksa wpłynęła, na maksa jest to dla nas ważne, bo y, to było tak, że my przez lata wręcz z kilkoma grupami nieformalnymi prowadziliśmy y, kampanię pe- perswazji. Ej, weźcie, zróbcie stowarzyszenie już, zróbcie z siebie stowarzyszenie. I tak planujecie zrobić marsz, i tak już robicie dosyć regularnie rzeczy. My wam w tym możemy pomóc. E, I udało się w kilku miejscach coś takiego y, zachęcić osoby. Trochę nam łatwo powiedzieć, bo my przyjeżdżamy, mówimy, ej, zróbcie, zróbcie, a potem he, <laughs> suckers, so long i jedziemy do Warszawy, no nie? Ale ym, wiesz co, tak naprawdę to, że zawiązało się tyle grup, które, bo, bo co to zmienia? No nie, że ktoś się formalizuje, że powstaje stowarzyszenie albo fundacja, albo grupa się po prostu staje formalna i ma jakiś tam, e, jakiś tam status. Z naszej perspektywy, no bo można powiedzieć, no to niewiele, no to tak, ale to jest trochę takie, takie, taki komentarz jak pytanie, po co ci to małżeństwo, po co ci ten papierek, ważna jest miłość. No tak, chyba że pojawiają się problemy <laughs> różne, na przykład ktoś jest bardzo chory, wtedy na miłość cię już nikt nie wpuści do, na salę, prawda, operacyjną.
Mhm.
Um, nawet jak będziesz bardzo przekonywać. Ale jeśli chodzi o, o, o grupy i o, o stowarzyszenia i o fundacje, z naszej perspektywy to jest przede wszystkim ogromny postęp tego, że możemy z kimś współpracować długofalowo. Największe y, takie ryzyko związane z, z aktywizmem jest to, że błyskawicznie się wypalasz. To osobom, które w jakikolwiek aktywizm się nie bawią, nie, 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 nie robią, nie pracują, nie trzeba tego tłumaczyć. Wszystko jedno, jaka nie jest nasza sprawa, yy, o, o jakie prawa byśmy się nie, nie, nie dopominali i tak dalej. Aktywizm po prostu jest męczący, jest bardzo angażujący, zwłaszcza jeśli angażujemy się emocjonalnie, jeśli dotyczy nas osobiście, wtedy jest najgorzej. Wtedy jest prosta droga po prostu, jak nas stać, to na, na terapię, a jak nie, nie stać, to po prostu do niewychodzenia z łóżka. Więc bycie aktywistą, aktywistką, osobą aktywistyczną L G B T plus w Polsce nie jest najprostsze na świecie. I wtedy to, że posiadasz jakąś strukturę, na której możesz się oprzeć, może ci pomóc. Może ci pomóc w tym, że możesz dostać jakieś pieniądze, może ci pomóc w tym, pieniądze zawsze pomagają, nie bójmy się pieniędzy, nie wstydźmy się pieniędzy, pieniądze są ważne. Może nam pomóc w tym, że już jako podmiot możemy oficjalnie zabierać, zabierać głos, nie jako grupa, która się skrzyknęła, a pojutrze już nie istnieje.
Jest coś w tym stabilnego. Możemy budować też jakąś strukturę. No optymalnie by było, gdybyśmy byli w stanie zatrudniać ludzi, tak? Po prostu mieć zespół, który przez kilka lat będzie w tym składzie jakimś tam względnie stałym pracował. To jest taka sytuacja z naszej perspektywy jako M N W wymarzona. Gdyby w całej Polsce było mnóstwo organizacji, które mają swoje zespoły, mają swoje budżety, mają swoje plany, mają swoje strategie, a my możemy w czymś im pomóc. Możemy ich wesprzeć tam, gdzie jesteśmy przydatni i przydatne. I trochę do tego nam służyły kongresy, kongresy L G B T plus, które organizowaliśmy, zrobiliśmy dwa do tej pory. Pierwszy, żeby wspólnie właśnie z tymi organizacjami, zwłaszcza z tymi nowymi, usiąść i ułożyć listę postulatów politycznych. Jak polskie prawo trzeba zmienić. Że trzeba zmienić, to wszyscy w Polsce wiedzą. Ale jak konkretnie? Czy to są ustawy, czy to są rozporządzenia, czy to są y, duże dokumenty, które trzeba dopiero stworzyć, czy coś, co istnieje, trzeba poprawić. O tym wszystkim rozmawialiśmy i przede wszystkim wreszcie udało się przyjąć wspólną listę postulatów, co było, miało miejsce tam już trzy lata temu. Jak się wpisze w wyszukiwarkę Miłość Nie Wyklucza Kongres L G B T plus, to tam znajdziecie deklarację, gdzie jest lista postulatów, o co L G B T w Polsce chodzi. Natomiast na drugim kongresie skupiliśmy się już bardziej na komunikacji i właśnie przy przypominaniu o tym, że ej, przed wyborami może być nagonka, przygotujmy się na nią. I zaczęliśmy działać, to między innymi z tego też wziął się pomysł potem robienia kolejnych szkoleń i e, szkoleń dla ambasadorów i ambas- ambasadorek. Ale dodam jeszcze ostatnią rzecz, o której nie powiedziałem a propos tego, co my teraz robimy. Odpalamy Bibliotekę Kongresu L G B T plus. I w tejże bibliotece będą materiały różne, samouczki, materiały do ściągnięcia, do wydrukowania, książeczki, jak się douczyć, szybko robić fajnie social media. Mnóstwo, mnóstwo pomocy właśnie dla mniejszych organizacji albo dla świeżych grup, które dopiero zaczynają, albo mniej świeżych grup, które potrzebują pomocy, żeby na przykład wyszkolić nowe osoby. To będzie taki zasób. Chcemy, żeby on był dostępny dla wszystkich organizacji, wszystkich grup, żeby pomóc właśnie w tym budowaniu takiego potencjału lokalnego, regionalnego, żeby cała Polska była tęczowa.